Naprawdę jest bardzo inteligentnym człowiekiem, tylko używa tej swojej inteligencji w ten sposób, że marnotrawi całą wiedzę, jaką mógłby wykorzystać na rzecz dobra wspólnego. Po prostu, najnormalniej w świecie.
Dziękuję. Jeśli chodzi o lustrację, to myślę, że tutaj stanowisko PiSu jest tak oczywiste, że chyba nawet nie wymaga to odpowiedzi czy polemik.
Rzeczywiście, a jeżeli, jeżeli ktoś chciałby jakieś szczegóły poznać, czy, czy jakieś bardziej precyzyjne kwestie, no to zapraszam po prostu na spotkania, tak nazwijmy to, indywidualne, bo to, co mieliśmy zrobić w sprawie Wałęsy, w zasadzie już zrobiliśmy, możemy się zabrać za następne. Także jesteśmy do dyspozycji.
Dziękuję. Proszę Państwa, żeby powoli nawiązać do tematu smoleńskiego, jak mówiłem, zdecydowana większość pytań dotyczy tych obszarów, to zacytuję takie bardzo ciekawe pytanie. Jak rozmawiać z przekonanymi, że w Smoleńsku była jedynie zwykła katastrofa? Ja tu, jak rozmawiać z tymi osobami, jak przekonać tych, którym się wydaje, że w Smoleńsku to była zwyczajna katastrofa?
Przepraszam, jeszcze raz początek, jak?
Ja przyznam, że nawiążę tu do znakomitego sedna, jeśli chodzi o kwestię emerytalną, żeby czy, czy jest tutaj w sprawie takich debat, sporów o Smoleńsk taki argument, który tak obrazowo, jak ta kwestia wieku, można wykorzystywać.
No oczywiście, że tak, tych kwestii jest oczywiście nieporównanie więcej, jeżeli się zastanawiamy na to, na tym, bo bardzo często ludzie mówią, czy to możliwe, pamiętacie Państwo tę argumentację, to musiał być wypadek. To na pewno był wypadek, bo przecież czy jest możliwe, żeby istniał jakiś taki zły człowiek, który by chciał śmierci polskiego prezydenta? No niemożliwe. No nie ma możliwości, no na pewno nie Putin. No nie, no skądże, przecież on troskliwe oczy czekisty, prawda, spracowane ręce wyrobnika aparatu K G B, prawda? Na pewno, tak mówił pan, taki był sens przekazu pana Donalda Tuska, prawda? Pamiętacie te sformułowanie? Ja je będę pamiętał do końca życia. Do końca życia. Była debata w Sejmie, a my wystąpiliśmy z wnioskiem, żeby Polska przejęła to śledztwo. To było zgodne z prawem międzynarodowym i z regulacjami konwencji chicagowskiej. Jest taka możliwość. Przewiduje to prawo, że Polska mogła to przejąć, tylko rząd musiał tego się domagać. Wyłącznie postawić taki wniosek. W związku z tym, ponieważ rząd tego nie chciał zrobić, w związku z tym chcieliśmy prze, przeprowadzić taką uchwałę przez Sejm zobowiązującą rząd, żeby przejął śledztwo z rąk, z rąk pana Putina i jego y, urzędników. I wtedy Platforma Obywatelska, cały Sejm głosował przeciwko temu. Cały Sejm, mam spis, naprawdę nie zapomnę tej chwili, jak ci ludzie głosowali przeciwko pamięci i przeciwko przeciwko po prostu Polsce, bo tak traktuję to, ale oni głosowali po świetnie powiedzianym, naprawdę, chapeau bas, świetnie powiedzianym przemówieniu pana Donalda Tuska. Istotą tego przemówienia były następujące słowa. Lepiej mieć dowody i nie mieć wojny, niż nie mieć dowodów i mieć wojnę. Co dzisiaj masz, panie Donaldzie Tusku?
Co pan dzisiaj ma? Co dzisiaj ma państwo polskie? Nie ma dowodów i ma zagrożenie ze strony rosyjskiej, bo ty uważałeś, że należy wszystko oddać w ręce Federacji Rosyjskiej, bo ty uważałeś, że trzeba wierzyć panu Putinowi, że on najtroskliwiej, najlepiej, najskuteczniej zajmie się wyjaśnianiem śmierci polskiej elity. I myślę, że to warto przywołać, gdy się rozmawia z ludźmi, którzy są niepewni, co naprawdę się zdarzyło, bo oczywiście można też powiedzieć rzeczy banalne. Można powiedzieć, że my przecież zidentyfikowaliśmy, mamy nagrania, wiemy, że to pan generał Benediktow z Moskwy, z Centrum, Centrum Lotnictwa Transportowo-Wojskowego o pseudonimie Logika dowodził, wydawał rozkazy co, co minuta, przez cały czas przejął dowodzenie nad sprowadzaniem samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M z prezydentem, z prezydentem na pokładzie. Tam jest nawet taka wymiana zdań. Plusnin, czyli pułkownik Plusnin, który siedzi w tak zwanej wieży kontroli lotów w Smoleńsku, dzwoni do tej, dzwoni do swojego kolegi w Twerze, do generała Sypko i pyta, kto kieruje tym lotem? A stamtąd się odzywa głos pana generała Sypko, Moskwa kieruje. To Moskwa kieruje. I Moskwa przejęła całą kontrolę nad tym lotem. Przez cały czas schodzeniem do lądowania tego samolotu i z próbą wymuszania tego lądowania. Przecież Plusnin i Ryżenko, ci, którzy byli na miejscu w Smoleńsku, błagali, są kolejne ich głosy proszące, żeby zamknąć lotnisko. Żeby znaleźć zapasowe lotniska, na które może być ten samolot, yy, może być samolot yy, yy, sprowadzony. A z Moskwy jest nie, nie, macie sprowadzać i nie gadać. No i oni się ostatecznie temu podporządkowują i następnie zaczynają wydawać fałszywe polecenia sprowadzające ten samolot na śmierć, podające fałszywą wysokość i fałszywy kurs, jeśli chodzi o oś, jeśli chodzi o oś pasa. A jak pan... I to jest w ogóle bezdyskusyjne. Tak jest. Nie ma co do tego cienia wątpliwości. Podobnie jak nie ma cienia wątpliwości, ostatnia fraza, ostatnie słowa, które zostały zapisane wśród tych ludzi, którzy rozmawiali na wieży w Smoleńsku, gdy oni stracili ich z monitorów, gdy już boją się, prawie wiedzą, że doszło do katastrofy. Jest tam, jak Państwo wiecie, no to jest Rosja, to są funkcjonariusze rosyjscy, więc na stronę druku trzy czwarte to są same przekleństwa, no także trzeba wyławiać te słowa, które znaczą coś poza tam K H i tak dalej. Otóż ostatni wers, ostatnie słowa brzmi, Krasnokucki pyta, to gdzie on jest? No, okraszone to jest przekleństwami, a na to odpowiada mu Plusnin. Zaczął odchodzić na drugi krąg i spadł, czyli odlatywał I upadł, tak, bo wtedy, kiedy zorientował się major Protasiuk o tym, że jest wprowadzany w pułapkę, po prostu uciekł stamtąd i wtedy doszło do eksplozji, najpierw do urwania lewego skrzydła, a potem do zniszczenia całego samolotu. Ostatni wybuch zniszczył salonkę prezydenta. Mamy bardzo dokładną analizę tego ze zdjęciami, z pokazaniem zniszczonych przez falę energetyczną ścian tej salonki ze spalonymi okienkami, ze, ze spalonymi fragmentami kanapy pana prezydenta z rozrzutem na kilkadziesiąt metrów fragmentów tej salonki. Nie ma wątpliwości, ona została wysadzona w powietrze. W najbliższy czwartek w raporcie Państwu to przedstawimy, więc jeżeli ktoś nie wierzy, nie wierzy w to, że pan Putin mógł doprowadzić do takiego dramatu, to niech popatrzy na to, co się stało na Krymie, a potem niech spojrzy na te zdjęcia wysadzonej w powietrze salonki pana prezydenta i niech zapozna się z tymi komunikatami, gdy Rosjanin, Rosjanin, wojskowy rosyjski, pan Plusnin błaga generała Benedyktowa w Moskwie, żeby nie sprowadzajcie go tutaj, zamknijcie to lotnisko, a stamtąd jest nie, nie, nie. No to ruki po szwam. Tak to wyglądało. To proszę przekazać.
Dziękuję pięknie. W tym no, znakomitym wywodzie pojawiły się odpowiedzi na kilka innych pytań. Dlatego też, jeśli pozwolicie Państwo, ja przyjmę taką konwencję, że będę trochę przeplatał, żeby nie, nie, nie było, jak mówiłem na początku, yy, tylko na jeden temat. Bardzo wiele pytań dotyczy znaczącej troski, zresztą podzielanej chyba przez większość Polaków, dotyczącej uczciwości wyborów. No są, jest mowa o tych ruskich serwerach i konkretnie pytanie, jakie działania ze strony PiSu będą podjęte, żeby yy, no, przestrzegać, żeby skontrolować rzetelność wyborów.
Bardzo chętnie, ale jeżeli już ten temat został podjęty, to muszę, wybaczcie mi, to, to częściowo jest osobista sprawa, ale czuję się do tego zobowiązany, dlatego że raport, jak to się ładnie mówi, o ruskich serwerach, czyli analiza pokazująca, że w jednym z ostatnich wyborów ym, spółka, której dano kontrakt na obsługę tych wyborów, miała serwery w Rosji, rosyjskie.
Jest igła pierwsza, a później była modyfikowana. Słowo do słowa, ale to jest jakby matryca. I ona była udoskonalona.
Tę analizę wykonał, wykonał profesor Jerzy Urbanowicz, wspaniały matematyk, genialny kryptolog, jeden z moich współpracowników w służbie kontrwywiadu wojskowego, który Odbudował, odbudował polską kryptologię i jest, był człowiekiem nieprawdopodobnie zaangażowanym właśnie w wykrywanie i analizę tego, jak dalece polski system rządowy korzystający z sieci komputerowych jest uzależniony od Federacji Rosyjskiej i od firm rosyjskich. To jest jego wielki dorobek. Półtora miesiąca po napisaniu tego raportu, jego upowszechnieniu, zginął w naprawdę, naprawdę dziwnych okolicznościach. Naprawdę, przez dwie godziny czekał na izbie przyjęć z zawałem serca, aż umarł. Więc tak to, tak to, tak to było i jemu się po prostu te dwa słowa podziękowania za tę pracę należą, dlatego że ta analiza uświadomiła nam, w jak dramatycznie trudnej sytuacji jesteśmy. Oczywiście to nie był pierwszy dzwonek alarmowy. No przede wszystkim ta nieprawdopodobnie duża liczba głosów nieważnych, które obserwowaliśmy, prawda? Która wskazywała na to, że dzieje się coś niebywałego. No, różne rzeczy można o Polakach powiedzieć, ale nie to, że jest narodem, który w ogóle pierwszy raz w życiu głosuje. No to nie jest tak, że Polacy po raz pierwszy, bardzo lubią ci ludzie z Platformy mówić, młoda demokracja. A czy oni, przepraszam bardzo, słyszeli o tysiąc pięćset piątym roku i Nihil Novi? Czy słyszeli, gdzie się rodził parlamentaryzm i jak wyglądał parlamentaryzm europejski? No zdaje się, że nie słyszeli. Oni mówią nowa demokracja, bo dopiero co przeskoczyli z P Z P R do tych nowych ław. No to dla nich to jest nowe doświadczenie. Ja to rozumiem i szanuję, bo kochamy i szanujemy wszystkich oczywiście. Ale pamiętajcie Państwo, jak ktoś wam mówi nowa demokracja, to znaczy, że mówi yy, przepraszam, byłem komunistą, to dla mnie nowość. To on to mówi, tylko tak ładnie to układa, żeby powiedzieć nowa demokracja. A Polska naprawdę, jeżeli chodzi o do, dorobek ładu republikańskiego, demokratycznego, nie ma się czego wstydzić. Jednym z elementów tego jest konieczność zbudowania systemu ochrony i weryfikacji wyborów. Powstała specjalna struktura w ramach Prawa i Sprawiedliwości. Pani poseł Anna Sikora kieruje tym zespołem w całym kraju, który buduje równoległe struktury kontrolujące, kontrolujące wyborów, więc bardzo proszę wszystkich o zwracanie się do niej, ponieważ ona wzięła na, na siebie ten niebywały ciężar, bo w istocie trzeba będzie zbudować równoległą sieć kontrolującą, kontrolującą wybory. To nie jest tylko kwestia, yy, kwestia członków komisji i oczywiście mężów zaufania, o czym się zwykle zapomina. No, Tak mówiąc uczciwie, zapomina się dlatego, bo status, powiedziałbym, taki finansowy jest inny członków komisji i mężów zaufania, ale rola mężów zaufania może być równie skuteczna jak członków komisji. Warto sobie z tego zdawać sprawę, a sprawy finansowe rozwiązywać no tak, żeby nikt nie był, że tak powiem, poszkodowany w tej, w tej kwestii. To można rozwiązać. Powtarzam jeszcze raz, ona na siebie wzięła odpowiedzialność za zbudowanie tej struktury, a jak bardzo ona jest konieczna, już kończę odpowiedź na to pytanie, bo mam tą ten, tendencję do rozgadywania się, no to jest sytuacja tego Jasnogrodu, jak Państwo wiecie. Jest takie miejsce w Europie, które jest najświętsze ze świętych, gdzie wszyscy są święci, uczciwi i najjaśniejsi z jaśniejszych, tam gdzie dowodzi ten minister, który jest samą istotą Jasnogrodu, mianowicie ambasada Polski w Brukseli. To jest sam creme de la creme, Unia Europejska, no wyłącznie Jasnogród, prawda? No i tam dosypano sto głosów. No i tam pod samym pilnym okiem troskliwym największego demokraty z demokratów, czyli pana, pana ministra Sikorskiego, sfałszowano brutalnie na chama, cynicznie wybory, dosypując, dosypując sto, sto głosów do... Po prostu gdy wysypano urnę, okazało się, że jest sto więcej głosów niż ich wsypano, niż kartek, które włożono na, na samym początku i rozdano na samym początku. No więc to pokazuje, do dzisiaj ta sprawa nie została rozstrzygnięta. Oczywiście zostało złożone zawiadomienie o przestępstwie, ale gdzieś zginęło tam w jakichś, że tak powiem, korytarzach władzy i innych urzędów. I do dzisiaj ta jawna i oczywista, bezsporna sprawa sfałszowania wyborów zupełnie zaginęła. Więc jesteśmy świadomi tego zagrożenia. Wiemy, że musimy zbudować po, poza kontrolą samego procesu wyborczego przez mężów zaufania i członków członków komisji. No a powiem uczciwie, że bywało z tym różnie, jak Państwo wiecie, w przeszłości. Bardzo niewiele okręgów wyborczych miało obsadzonych w stu procentach mężami zaufania komisje wyborcze. Bardzo, uczciwie mówiąc, bardzo niewiele. To nie jest tak, że odwrotnie, że to były wyjątki, tylko wyjątkiem była taka sytuacja, kiedy one były rzeczywiście obsadzone. Więc to trzeba najpierw zrobić, a równolegle zbudować strukturę organizacyjną, która będzie to monitorowała. Zajmuje się tym pani poseł Ania Sikora. Zdeterminowana kobieta, naprawdę zorganizowana, zdeterminowana o olbrzymiej sile woli i determinacji. Ja pamiętam, jak ona nami rządziła a w czasie głosowań wszystkich, a na wszelki wypadek, jak były rano głosowania i ludzie byli jeszcze tacy dopiero co wstali, albo późno w nocy koło dwunastej, to Ania tak swoim donośnym głosem mówi: głosujemy za, albo głosujemy przeciw, i cała sala sejmowa wiedziała, że PiS jest za, albo PiS jest przeciw.
Bardzo przedsiębiorcza.